Hej, przedstawię Ci taki tip krótki, ten materiał będzie trwał naprawdę bardzo mało, ale pokażę Ci, jak wygrać BuyBox w dosyć specyficznych branżach. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim, jeżeli masz, jeżeli jesteś w takiej branży, gdzie ta ilość sztuk jest ograniczona, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne i na przykład tą top ofertę przegrywasz. No i to, to są bardzo często takie branże techniczne, B dwa B i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to generalnie e, muszę Ci zdradzić taką informację, że nie ma takiej oferty, która by, albo bardzo rzadko jest spotykana, taka oferta, która ma na przykład jedną ilość sztuk, tak? Czyli na przykład jest tylko jedna na całym portalu i tam w ilość sztuk jest wpisane jeden. No i generalnie jak to możesz wykorzystać? No, możesz to wykorzystać w ten sposób, żeby po prostu tą ilość sztuk z aukcji mu zabrać. No i generalnie, na, no i generalnie jeżeli tą ilość sztuk z aukcji mu zabierzesz, to w takim razie jeżeli masz spełnione takie rzeczy jak gwarancje, te wszystkie dostawy i tak dalej i w tym nie przegrywasz, możesz mieć nawet wyższą cenę i wygrać top, top ofertę. A jak to zrobić, żeby zbić mu ilość sztuk, to już sam musisz sobie pokombinować. A żeby tobie to nie groziło, to ustaw sobie po prostu zawyżoną ilość sztuk, znacznie więcej niż masz, żeby konkurencja takiego fikołka nie zrobiła tobie po obejrzeniu tego filmu. Także tyle miałem ci do przekazania. Pamiętaj, łapka w górę, komentarz i subskrypcja oraz się widzimy w przyszłych tipach.